Siemano kociano, z tej strony FARFO, a ze mną jest Purpuret.
Siema, a, a.
Dobra, ja nawet nie wiem, jak to zatrzymać, to coś. W sensie zatrzymać.
E, Potem ci...
Zatrzymać, chodzi mi o na przykład cięcie zrobienie.
A to w montażu już robisz.
A to już to się montaż robi? Kurde.
Znaczy, znaczy musisz na YouTubie to zrobić, nie?
Przez to ja mam...
Przez...
Aha! To fajne mam...
Na YouTubie musisz to przesłać.
To fajne... Wiesz co? Tak trochę, jak mam ten program, tak trochę mi laguje. Chyba, że... Chyba, że jest szansa, że to przez... O ty diku. Chyba, że to przez to, że... E, chyba, że to przez to, że ja mam odpalone tyle kart.
To weź sobie je zamknij, które.
Dobra. Tylko ja mam lagi. W sensie takie... Takie jak na filmik do wytrzymania, ale jak na moją grę to... Duże lagi.
Na, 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 na twój komputer, nie? Okej, to akurat mi wyszło. Stary, ja to nie jestem nie do dotknięcia.
Znaczy, jak, ja, patrz, jak ja będę miał takie lagi... Yy, no, patrz. Patrz, co ja zrobię.
Ty musisz tam robić, musisz się tam zesrać.
Nie muszę. Kur.
Nie udało mi się.
Ole dostał.
Ej, sorry, sorry, sorry.
Takie Ohio, takie Ohio dostał Ohio. Cio! Nie! Nie!
No Janeczka.
Dedło mi się. Czekaj, y ja sobie pozamykam te karty.
Dead Wars.
Ile mam kart? Ja nie mam praktycznie. Ja mam stronę tego. Ja mam stronę. Ja nie mam praktycznie. A nie, ja mam dużo jednak tego. Co to jest?
Emil.
Rapy P L niepotrzebne, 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 niepotrzebne. Dobra, wszystko to jest potrzebne w ogóle.
Emil. Emil, pod, e, pod tymi...
Yy, tu mam Katernosa.
Emil, Emil, ja ci tylko coś powiem. Pod mikserami masz takie e, rec i masz je kliknąć, jak chcesz zatrzymać.
Wiem, wiem, bo to jest do nagrywania też. Dobra, teraz już mnie nie powinno lagować, bo sobie zamy- pozamykałem trochę kart.
Tak. Znaczy mi to mi laguje akurat, bo trochę, bo trochę przeciążyłem mój komputer.
I w ogóle tu widać mojego Discorda?
Ale nie masz takich lagów. Mój komputer.
Nie wiem, chyba nie widać. W ogóle ile jestem w lunarze? Trzy godziny. No, może jakiś grzyb dołączył. No to można, patrz, to można zrobić tak i zacząć grę.
No i widzowie, zostawcie suba, zostawcie suba Purpuredowi, zostawcie suba Diko, znaczy nic. Jak lubicie,
Subskrybujcie, bo w tym to ma w sumie troszkę mniej. Ja mam trzysta dwadzieścia cztery, bo ktoś mi odsubskrybował. Zajebiście.
yy, yy, widzowie, yy, musicie, jak dotrwaliście do tego momentu yy, i kocić, że to jest jakaś druga minuta filmiku, jak ktoś w ogóle, o kurde, lagi. Yy, ja, jak ktoś ogląda w ogóle moje filmy i dotrwał do tego momentu, to napiszę hashtag,
Komentarz.
hashtag, ha, ha, nie, hashtag, hashtag super punch.
Hashtag, hashtag Farfo i Purpured. No też może być. Albo hashtag Stumble Guys.
Kur, ale ja mam lagi przez to. Ja nie wiem, o kur...
I potem, a potem, i potem Farfo da, da wam serduszko. Pod, pod tym filmem.
To. Ale, ale, ale leciało.
No trochę odleciało.
O nie. Nie.
Nie, nie dla O kurwa, co to jest?
O, co jest?
Co to za jakieś nowe triki spotykasz? Czyli gumy jagody zjadłeś? Że tak, że tak ci tri-, triki wychodzą?
O kurde. On chyba jakiś, jakiś gumi jagód ma. Ej, mi się stało takie coś. Ja wszedłem na blok i mnie, mnie tak trochę wepchnęło w blok i mnie wepchnęło do laserów.
Co? Co jest?
On przegrywa. A nie. A nie, jednak ty przegrywasz.
A. Dobra, kuźwa. Ja nie jestem rozgrzany po prostu, no. Ja muszę się rozgrzać. Może mi rodzice kupią te, tego, tego bana, bananiarza Jana za dziesięć euro, które w sumie nie mam.
Po co ci bananiarz Jan?
Do trzy tysiące gemów?
A. Ej, co jest? Przed chwilą miałem trzy, trzech znajomych online, a teraz mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
I bym sobie smokinga kupił.
A, no to w sumie nie, nie dużo więcej, ale... Ale już...
Widzowie, y, widzowie, du, y, czterdzieści tysięcy, czterdzieści pięć, y, y, czterdzieści pięć y, lajków y, i będzie ko-, i, no i będzie kolejny Stumble Guys od Lycy. I po prostu doceniacie mój film, bo ja się staram na pewno. Będę robił, jak to, jak będę prosił o suby, to będę, to będzie takie cięcie. No i no.
No i no i po prostu subskrybujcie. Emila, znaczy Farfo też subskrybujcie w sumie. Też, też to może być.
No ale ja mam lagi jakieś.
I, i dajcie, dajcie po prostu Farfocowi yy, temu.
To są takie lagi. Ej, gdybym ja, powiem ci tak, gdybym ja miał takie lagi w Minecrafcie, to, to jest do wytrzymania. Ale w Stumble Guysie to tak średnio.
Po prostu dajcie subika, dajcie łapkę, bo on ma w sumie mniej. On was prosi, żeby, on mnie prosi, żebym nagrał jakiś filmik, yy, reklam, reklamowanie kanału Farfo.
O kur...
Yy, on mnie po prostu zebrał ode mnie, bo sam nie umie nagrać filmiku.
O kur...
No i no.
No, ty, co ja mam zareklamować sam siebie? O kurde. Ej, gdybym ja cię popchnął, to by był mm, e, super punch.
Tak.
W sensie, to, to był super punch, tylko udany by był.
A.
Gdybym cię popchnął. Ty dedłeś.
No nie, dedłem, bo y, oczywiście kolce mnie w stronę laserów pobiegły. I zajebiście.
Kurde, ja muszę, ja muszę pod shorta. Muszę pod shorta coś. Co, coś pod...
Ja, ja jeszcze, ja jeszcze będę, jakby co widzowie, będzie, jak będą shorty, muszę się niestety nauczyć, bo w sumie na kompie nie umiem robić, a trzeba się tego nauczyć i potem spróbować.
Ja, y, mi się wydaje, że wystarczy po prostu sobie filmik y, sobie... Nie ma, nie ma robienia, nie ma.
Robić.
O, w dupę. O!
Essa.
Ej, zrobiłem! Ja myślałem, że nie zrobię.
Essa.
Bo daleko stałem. Ej, dobra, to będzie pod shorta.
To też może być pod shorta, ale bardziej przy, bo, prze, pod odcinek, film.
Dobra. Jak zrobię...
Dobra, ja sobie biorę, ja sobie biorę, ja sobie biorę Amethyst Next. W sumie kto mi, kto mi zabroni.
Ra, pa, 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 pa. Bom, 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 bom. Widzowie, y, jak wszystko pójdzie zgodnie z kotem, to dzisiaj dostaniecie takiego kozackiego shorta ze Stumble Guysa, że robię takie coś, że wiecie, że mm, y, skaczę, skaczę temu botowi na, na głowie i, i potem taki jest trik, takie, te, takie triki, takie, taki super punch jeszcze.
Um, widzowie, jak to, jak to, jak ktoś mi da właśnie dwieście subskrybens, subsk-, subów, to,
Kurde. Jak ktoś może ci dać dwieście subów?
to be, będzie pięćdziesiąt złotych Paysafe card wylosowanej osobie.
No chyba nie.
No chyba tak.
To ja się zgłoszę z dwudziestu multikont, okej?
E, no tak oczywiście, bo ty jesteś youtuberem, więc nie możesz. A jesteś moim kuzynem, więc nie możesz zgłosić się.
A i widzowie, y, będę robił serię z rapy kropka p l z Dinusiem, jak y, na przykład robimy trapa, tepamy się do ludzi, y, zabijamy ich.
Tylko musi widz, tylko musi widz. E, wy gracie na, e, wy gracie na, e, wy gracie na lifestyle'u e, je- jedynce, tak?
Nie, nie, my na, my na wszystkich gramy. W sensie, ja robiłem tak, y, szedłem sobie na multikoncie od dwójki do dwunastki i y, po prostu y, i po prostu y, y, sobie, patrz, tak tepałem się do ludzi, próbowałem, wiecie, próbowałem, yy, wiecie, zniszczyć im trapa, yy, no, yy, zabić ich. Yy, moje największe tam osiągnięcie yy, to z kamienną siekierką, za chyba trzecią próbą, zabiłem całego żelaznego. O w dupę. O w dupę. Żyję.
Dobra. Ja, ja trochę podśpieszyłem sobie. Trzeba sobie zrobić.
Patrz, patrz co zrobię, patrz co zrobię. A nie, ten bot odpadł. Gdyby nie odpadł, to bym zrobił fajną rzecz.
Siema.
Czekajcie, ja, ja, chcę, ja chcę pod filmik zrobić.
Stary.
Ja w następnej rundzie, rundzie robię pod filmik yy, ten.
Ja proszę.
Robię pod filmik lewą. sto osiemdziesiąt. Chcę... Nie, no chyba cię pokociło. Aha.
Eleczka, widzowie, ja jestem oczywiście najlepsza, on jest słaby.
Ej, w ogóle da się sprawdzić, ile ten filmik trwa? No da się chyba, nie? Da się. dziesięć minut. Już?
I co?
Już dziesięć minut? Dobra, to jeszcze...
To jeszcze, to jeszcze dwa- dwadzieścia minutek.
No chyba nie. Jeszcze dwie gierki i kończymy.
Chyba.
Bo ja nie chcę jakichś dwudziestominutowych.
Ale właśnie, ej, bo, ej, właśnie, bo ty powiedziałeś, że chcesz zrobić e, trzy, e, trzydziestominutowe filmy.
Nie mówiłem tak.
Mówiłeś.
Może tak mówiłem, ale zapomniałem o tym.
Ja, ja właśnie teraz żerem.
Już sobie zjadłem, widzę, że on tam klika sobie mi, y, milion pobieżków w sekundę. Ale jeszcze muszę poćwiczyć angielski.
Ra, pa, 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 pa.
Zajebiście.
Bum, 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 bum.
Emil, a ty, Emil, a ty w ogóle masz y, jakieś sprawdziany?
Yy, z tego co wiem, to w czwartek mam yy, dwa sprawdziany. Jednego dnia. Jej!
Zajebiście.
Jak Adamus odpadnie, to ja muszę pod filmik. Pod, pod shorta ja muszę. Co jest, ty też jesteś tym, tym szeryfem. Adamus już... O... Co? No, nie, nie, nie.
On już odpadł dawno. Dawno już odpadł.
Jakie lagi! O, widzowie. Nie, nie odpadnij, please.
Wiesz, że to zależy chyba od twojego komputera.
To zależy od komputera i od... Nie wiem, prawdopodobnie też ustawień tego.
Nie, zależy od, nie, zależy od komputera i jaki masz dysk chyba, wiesz?
Zrobiłem. Nawet bez lagów trochę. W sensie nawet mi nie przylogło tak bardzo. Weź nie odpadaj. Please.
No niszcz.
Kurde! O, w dupę.
Siema, ty niszcz.
No nie zniszczyło mi się. No, o ty diku!
Nie, ty jesteś dikiem.
Dobra, ostatnia gierka i kończymy, widzowie. Pokażę wam mojego skina,
Ja po prostu jestem, ja po prostu jestem mega prosem, zabrałem jego moc na prosowość.
którego dropnąłem poza odcinkiem, ale tylko dlatego, że, że mi O B S lagował i nie mogłem tego nagrać. Bo nawet jakbym to nagrał, to byście widzieli jedną sześćdziesiątą ósmą yy, z tego filmiku.
No, bo, bo, ech, po prostu jest słaby, on jest słaby.
<clears throat> Bo mi tak lagowało. O B S jest słaby.
Nie, po prostu, nie, po prostu, po prostu ma słaby komputer i tyle.
No wiem.
Kup sobie lepszy.
Ja gram na biurowym, używanym komputerze. Ja się dziwię, że, że na nim mi pociąga Minecraft.
Nie gadaj.
Patrz, ja mam w sumie trzy Minecrafty. Oryginalnego Minecrafta, Lunara i yy, T-Launchera.
Weź sobie go odinstaluj.
Nie, bo ja na, wchodzę na multikonta też na przykład.
Po co ci?
Yy, jeszcze Poppy Playtime mi nie laguje praktycznie, ale teraz to pewnie mi już laguje.
A właśnie, może coś na teraz Poppy Playtime, bo w ogóle nic nie nagrywasz z niego.
No bo już Poppy Playtime upadło.
No to tam stelowałeś, gościu.
Ja, ja Poppy Playtime zainstalowałem, jak każdy z tego nagrywał i to było normalnie król gier.
Szotowe.
A i ten typ jest jakiś dobry.
Było, to było po prostu szotowe. Po prostu było szotowe.
Adamus tu mi wy, wysyła K O, kiedy miał dobry moment pod piąchę.
Inwitem? On ci, on ci, on ci inwitem, tak?
Nie! Ej, no to są właśnie, to są właśnie prawdziwe lagi.
Trafiłeś. Ja po prostu jestem słaby.
Po, pro, po prostu ja mam takie lagi, że ty byś nie mógł grać.
Dobra, wypierdzielam. Ile żony? A, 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 a,
A, a, a, a. Skacz mu po głowie, skacz mu po głowie. No, mówiłem.
a.
Dobra, widzowie, my już kończymy. Czy mam jakiegoś spinka do otworzenia?
Dobra, dobra. Mam jakoś odkleję.
Nie, żadnego spinka nie mam do otworzenia. <clears throat> No może sobie otworzymy takie coś, czy na ile mi stać w ogóle?
Dobra, pa widzowie. Pa,
Na, na trzy mnie stać.
pa widzowie.
Na trzy te spiny. Dobra, widzowie, my już kończymy. Więc esa, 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 was, esa. Dobra, pa, pa widzowie, already.
Daddy? Daddy?